Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałam trochę porozmawiać o emocjach i to o tych trudnych emocjach, których nie umiemy przeżywać, um, które są dla nas problemem często, które sprawiają, że my tak naprawdę uciekamy od czucia i od samych siebie, i od tej prawdy o sobie. Uciekamy mm, albo w działanie, pracę, spotkania towarzyskie, planowanie każdej minuty naszego życia, albo uciekamy w różnego rodzaju używki czy spędzanie czasu w sposób taki mało, powiedziałabym, konstruktywny. I mm, nie odbierzcie mnie źle, nie jestem przeciwna tego typu praktykom, sama je stosuję na co dzień. Po prostu czasami jest nam tak trudno z tym, co czujemy, że na dany moment nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy gotowi mm, zostać tam, gdzie jesteśmy i świadomie przeżyć to, co czujemy. I wtedy te różne techniki ucieczki, które tak naprawdę stosujemy od dzieciństwa, bardzo się przydają. Natomiast uciekanie w nieskończoność od emocji nie prowadzi do niczego dobrego. Prowadzi do zablokowania przepływu energii przez ciało, do takiego usztywnienia ciała, do mm, takiego zabetonowanego, ja na to mówię, ciała i sposobu reakcji, gdzie osoba właśnie taka, która nie chce czuć, blokując emocje negatywne, blokuje też pozytywne. I właściwie przez to życie przechodzi taka na wpół żywa, tak naprawdę go nie doświadczając w pełni. I ważną rzeczą jest świadomość tego, co czujemy i przeżywanie na miarę możliwości na dany moment. A jeżeli nie jesteśmy w stanie skonfrontować się z tym, co czujemy, nie mamy na to przestrzeni albo siły, energii, to nie jest dobry moment, nie mamy warunków, bo dookoła jest mnóstwo ludzi, to dobrze jest pamiętać o tym, że tak się czuliśmy i wrócić do tych emocji i zrobić sobie taki proces uwalniania.
Dlaczego? Dlatego, że emocje to jest najlepsza droga do samego siebie, ale nie do tej roli, którą sobie wybraliśmy i którą gramy i od której nas znają inni, roli matki, roli córki, e, pracownika, świetnej koleżanki, tylko droga do takiego prawdziwego ja, czyli do dotarcia do miejsca, w którym ja wiem, kim jestem i w pełni to akceptuję. I emocje, właśnie te najtrudniejsze, one ciągle wracają właśnie dlatego, że są dla nas drogowskazem, w którym jeszcze miejscu ja nie znam prawdy o sobie, działam nawykowo, reaguję nawykowo i właściwie trochę jak taki robot albo automat idę przez życie. Bazując na przekonaniach, które gdzieś kiedyś e, pozbierałam w ciągu życia, które mi wtłoczono w dzieciństwie, albo ja sama z uwagi na to, co się wydarzało w moim życiu, przyjęłam za prawdę. Dla mnie czucie ciała i emocji to jest odkrywanie prawdy o sobie i możliwość skonfrontowania się z tym, co ja tak naprawdę w sobie noszę, gdzieś tam głęboko wewnątrz, chociaż często tego nie pokazuję nikomu, a też bardzo często sama nie lubię tam zaglądać. I ja zachęcam Was do takiej praktyki uważności na czucie, na emocje, na sprawdzanie w ciągu dnia co jakiś czas, co ja czuję, czy jak ja się czuję. A jeżeli złapiesz się na tym, że nagle czujesz się niekomfortowo i źle, wróć do ostatniej myśli, sytuacji, osoby, którą spotkałaś i sprawdź, czy to nie wtedy właśnie nagle zmieniły się emocje w twoim ciele i odczuwanie twojego ciała. Emocje przeżyte, ale nie z poziomu umysłu i głową, co ja czuję, jak ja się czuję i tyle, tylko poczute w ciele, przeżyte w ciele, doświadczone w ciele, nie z poziomu umysłu, ale ciała, bardzo często kulminują się, a potem wygaszają, czyli one blokowane cały czas gdzieś napierają, ale jak my tą tamę puścimy i pozwolimy sobie poczuć, to te emocje zaczynają się wygaszać i są coraz delikatniejsze i też te sygnały z ciała delikatniejsze. I zwykle nie jest to proces jednorazowy. Zwykle jest tak, że emocje, które gdzieś tam były blokowane przez trzydzieści czterdzieści lat życia, no one podczas jednej takiej sesji nie będą uwolnione w całości. Ale gdy przyjdzie kolejna fala przy jakimś nowym doświadczeniu, my znowu zaczniemy się tak czuć, to jest szansa, że te emocje już nas tak bardzo nie porwą, w sensie, że nie zareagujemy emocjonalnie. My je poczujemy, ale już wiemy, jak z nimi pracować, wiemy, że w odpowiednim momencie możemy sobie pozwolić na poczucie ich, otworzyć ciało na, na takie przepłynięcie tej fali, bo to jest fala energii. I jeżeli te praktyki są powtarzane na co dzień, to wierzcie mi, nawet bardzo emocjonalne osoby po jakimś czasie zaczynają reagować zupełnie inaczej. I ja mówię Wam to ze swojego doświadczenia, ponieważ ja całe życie byłam mocno emocjonalną osobą. I tak naprawdę byłam przez to też taka niestabilna, yy, szarpana w tą i w tamtą stronę. I było to bardzo trudne dla mnie. Natomiast yy, ta świadomość tego, co czuję i pozwolenie ciału na poczucie tego i na przeżycie emocji, ale nie w głowie, tylko w ciele, spowodowało, że wiele z tych najtrudniejszych emocji, nawet jeśli do mnie wraca, to one są dużo słabsze. I to są emocje, które się pojawiają w naturalny sposób, czyli na przykład lęk przed zagrożeniem, a nie lęk, bo ktoś dzwoni, przychodzi wiadomość, albo ja muszę iść gdzieś i się pojawia lęk, który właściwie niczego nie wnosi, on nie mówi prawdy o tobie. I te wszystkie właśnie takie fałszywe, ja bym powiedziała, mm, informacje, które towarzyszą e, trudnym emocjom, mamy szansę się im przyjrzeć, pozwolić sobie na taką konfrontację z tym, na przeżycie emocji, które tam się pojawiają. I tak naprawdę ten komunikat, często bardzo negatywny dla nas, on przestaje mieć taką energię i siłę, on przestaje funkcjonować w naszym życiu i też um, Coraz trudniej jest nas striggerować, bo coś, co kiedyś ktoś powiedziałby o mnie, do mnie e, i wywołałoby burzę po prostu emocjonalną we mnie, w tej chwili ja mogę przyjąć wzruszeniem ramion i powiedzieć: aha, taka jest twoja opinia na mój temat. Okej, masz prawo tak myśleć, wolno ci. To jest twoja opinia. Ona tak naprawdę dla mnie nic nie wnosi. Więc jeśli jesteś taką osobą, która jest albo zbyt emocjonalna, albo z drugiej strony nie czuje nic i, i czuje się właśnie taka zabetonowana, to ja zachęcam do takich praktyk. Przytulam Was.